Siema, tutaj Mega_Knight 14, jesteśmy w kolejnym odcinku z Brawl Stars. I słuchajcie, patrzyłem statystyki i nie subskrybuje mnie aż 40% z was. I po prostu mogę powiedzieć, proszę zmieńcie to, no bo oglądacie mnie, ale mnie nie subskrybujecie, no to jaki to jest deal, no. No właśnie, widzicie tutaj na ekranie, że utworzono skrót Supercats. I po tym odcinku będę nagrywał z największej, może też najgorszej, podróby Brawla. No dobra. To lecimy sobie ze zbiorami klejnotów, bo czemu by nie? Możliwe, że jutro będzie trochę nawet więcej odcinków niż dwa, ale będę miał pomysł. I też na 200 subów albo 300 chcę zrobić specjalne zmienienie nazwy kanału. Bo to jest trochę za długa i tak dalej. I też jeśli możecie w komentarzach, to napiszcie mi, jak się robi ankiety, bo bardzo bym w sumie się chciał nauczyć. A jak chcecie mi pomóc, to teraz możecie. Ja zawsze lubiłem odpowiadać na ankiety na YouTubie. Zawsze jak kogokolwiek oglądam, szczególnie Planetę Faktów. Zawsze uwielbiałem te ankiety odpowiadać, bo zawsze były takie śmieszne. Lecimy, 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 nie śpimy, dobra. Ale fajnie to wygląda, taki płomyczek. Ja no, ja jestem najlepszą szelką świata, nie? A ta la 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 la, uciekaj mnie stąd. No dobra, w sumie. Teraz łap i łap. I odliczanko. Bardzo dobrze. Dun, dun, dun. Czemu ten Frank nigdy <laughs> nie używa ulta? Znaczy, teraz użył, nie? A wcześniej w ogóle. <laughs> Spowolniłem wieżyczkę Pam. Nice. Są zadymiarze i jest zadyma. Dobra, teraz sobie lecimy z zadymeczką. A, nie chcę zginąć. Ale chcieć. Nie chcieć to można dużo rzeczy. Na przykład nie chcę unsubów, chcę suby. Ale wy tego nie robicie. No widzicie. Tak to właśnie nie powinno działać. Aż 40% mnie nie subskrybuje, nie? No to jest po prostu żal, nie? Możecie powiedzieć, że ja mam to tylko ból, jakiś taki zwykły ból dupy. Ale to jest taki bardzo, bardzo ból dupy. Oto.
Ha, przyjeżdżam ich wszystkich, bum. A 30 HP raczej dużo nie zrobię, dobra. Pamiętajcie, że w drużynie na Brawl Ballu jest zawsze przynajmniej jeden taki ktoś, kto by mógł rozwalić tak bardzo szybko kogoś na blisko. Daryl, Shelly, Bull, Pam. Bez takiego kogoś to ludzie mogą wam wparadować do bramki, jakim się tylko będzie podobało, nie? Ha! Nie ma. Uuu, prawie bym sobie strzelił. Dobrze, że to była ta Pam. I teraz korzystam z tego, co umie tylko Daryl. No podaj mi tą piłkę. Co za... Ale nie mogła podać. To było takie trochę ryzykowne, ale podać nie mogła. Dobra, lecimy. Od razu na grubo. Tutaj tak, o. Gdzie on jest? Tutaj jest. I pa, jak to się robi. Tak to się robi. Co? W ostatnim momencie. Niesprawiedliwe. Dobrze, tu jest ta Pam. Ha! Nie ma. Nie ma gola. <laughs> Będzie teraz na tych minach się wywalał. Nie dam tam! Co to było? Legendarny samobój. Aż cięcia nie zrobiłem, ale legendarny samobój po prostu. O, jaki piękny to był samobój, nie? Ale to było piękne. Dobra, zagramy sobie Elimination. No i tutaj muszę wziąć na przykład Bula. A czemu by nie? Dobra. Od razu po tym będę sobie nagrywał Super Catsy. Zobaczymy, ile będzie wyzwisk w komentarzach, że to podróba. Bo ja wiem, że to jest podróba i właśnie dlatego chcę to nagrać i wam to pokazać, nie? O, jak ja dawno Bullem nie grałem. Ja chyba Bullem nie grałem z dobry miesiąc albo dwa. Zawsze Shelly albo Daryl, jak już. Dobra, lecim, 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 na, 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 na. No dawaj, dawaj. Ha, hu, he, he. Dzięki za parę cuba.
Nie, chciałem w niego wjechać. Zostaw mnie. Zostaw mnie, Shelly. Shelly, puść mnie. Zostaw mnie. Shelly, puść. Zostaw. Nie wolno, Shelly. Shelly, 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 Shelly. Brakuje mi jednego hita, żeby mieć ulta, ale raczej tego ulta sobie nie nabije, dobra. A, u. No nie, no traf to jak ja chciałbym teraz grać Shelly. Ona ma taki duży zasięg, a on ma taki mały. Chcę tylko podejść do bossa. Nic więcej nie chcę. Ha, hu, he. Serio? Nic? Nawet ranga jedna nie weszła? Dalej więcej obrażeń, bo sobie muszę zadać. No to widzę, że to już będzie przegrana. No niestety. Jak mówiłem, tak zrobiłem. Jestem Shelly, mam na niej Star Powera i się bardzo cieszę. Ciekawe, jaka będzie kolejna postać ze Star Powerem. Możecie obstawić w komentarzach. Ha! Nie! Zostaw mnie już. Już się nie chcę bić. No chyba, że na Star Power. No teraz nie chcę. O, teraz już chcę. Leczonko mnie uratowało. No prawie. To mi zostało ze 20 HP, by mi zostało. A, z Dyna Jumpem. Nie! Zostaw mnie. Rikoszecie. To jest zły rikoszecie. Ta, wiem, muszę dać więcej obrażeń po sobie. Dobra, lecim, lecim, lecim. Leczonko i dodatkowy hit. No i dobra. No i jestem na tak trzymaj. Bardzo, bardzo dobrze. Prawie ten Colt rozwalił tego Spike'a. Nice. Jakby w niego trafił, ale nie trafił. To ja trafię. Dawaj. Jest. Dobra, siema, siema, siema. Leczonko bym poprosił. Zaraz by... O, teraz już jest. O, jak mnie uratowało i nie uratowało. No niestety, jak to się mówi. Myślę, że będą z tego duże kłopoty. Mamma mia. A ciągaj loczki. Teraz sobie lecimy na bardzo fajny trybik, czyli starcie. Ból, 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 ból. Shelly na bóla bez ulta jest bardzo słaba. Proszę mnie zostawić. Proszę. Miałem już ulta. Może tym razem tak nie zwalę, <laughs> jak wtedy, bo nie ma obok mnie bóla. Shelly na bóla może iść śmiało. Tylko wtedy, kiedy ma swojego ulta. Jeśli go nie ma, jest totalnie na niego bezużyteczna. A, wiedziałem, że tam jesteś. Chodź tu. Chodź tu. Jeszcze nie mam co dać na tytuł odcinka, ale się będę musiał zastanowić. Ha.
Poczekam na odnowionko życia. Ja mam Star Powera, więc ja mam więcej życia niż one. O, to zapomniałem, że tu są soki. Myślałem, że to jest Star Power Franka. Nie! Nie, trucizna bije po 300. Jakie zło, nie. Proszę mnie zostawić, panie Kruku. Panie Kruku! Dobra, możemy się bić. Trochę zmarnowany ult. Wolę tu nie wchodzić na takie życie. Panie Kruku! Panie Kruku! No co za zło? No patrz! A, uciekłem! A, uciekłem, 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 uciekłem. Nie jest pułapka? Zemsta! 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 Jest moja! Nie jestem z tamtą szelką, serio? Bo ja sobie biorę teraz sok. I teraz pyk. No leczoneczko, no. Ha. No dawaj, chodź tu. No co się cykasz? I tak mam dużo więcej życia niż ty. Elo, na 333. XD. O. Zbieram ogólnie skrzynki na opening jak coś. Dobra. Ja ogólnie też zapraszam do mojego klanu. Funny Knighta. Zapraszam, zapraszam. Nie wszystkich widzów. I tak, subskrybujcie, lajkujcie, linkujcie, subskrybujcie jeszcze raz i jeszcze raz, bo 40% was tego nie robi. Dobra, ja się żegnam ją.